Siemano, witam was w pierwszym odcinku z serii Minecraft Project Ozone dwójeczki. Wiem, skończyłem trójkę, znaczy nie skończyłem trójki, tak mi się urwało, no ale się urwało niestety. Dwójkę lecimy oczywiście, jak nie będzie problemów żadnych z dźwiękiem, bo z tego co pamiętam, to ostatnio był problem z dźwiękiem, dlatego skończyliśmy serię, bo coś tam dźwięk nie było w grze, czy jakoś tak. Zobaczymy, co to będzie. Pierwszy odcinek, dobra, za chwilę wszystko powiem. Widzimy się w grze. Dobra, jesteśmy na świecie, mamy świat składający się z 9 bloków. Każdy pewno zna, wie co to jest projekt Ozone. Ale tak, z tego co mówiłem przed chwilą, elegancio nam się tu zrobiło. Z tego co mówiłem przed chwilą, jak nie będzie problemów żadnych wiecie z czym, <clears throat> z dźwiękiem, tak jak to było kiedyś, to będziemy kontynuowali serię. Jeśli... Aha, 6 tych musimy zrobić, dobra. Jeśli będą problemy, to nie będziemy kontynuowali serii. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie i ten. Najpierw na razie to jest taki pierwszy odcinek wstępny, który pokaże nam, który nam pokaże, wiecie co, jak przyjmiecie tą serię w ogóle. Dobra, zróbmy sobie kompostowniki. Dobra, mamy questa zaliczonego. Bierzmy pierwsze. Dirt chest. O. To mamy zrobione. Sieve i to. Dobra, ale najpierw sobie rozwalimy tą wyspę i troszkę pogadamy. Dobra, cyk. Wodę zabudować, bo mi tam robi jaja. Mam nadzieję, że wszystko jest dobrze, wszystko Elegancko się wszystko nagrywa. Dirt się przyda. O, właśnie. Czekajcie, tu sobie zejdźmy. Cyk. Dirt się przyda, bo już nie pamiętam, ale po coś... Właśnie po coś był problem z dirtem, potem go robiłem. Drewna nie szkoda, bo drewno się szybko tam cyknie, ale... O, sadzonka spadła. Cyk. Cyk. Chyba wszystko mamy. Dobra. To zniszczymy, żeby nam tam nic nie wisiało. Dobra. Zróbmy sobie skrzyneczkę taką na razie wstępną. Wrzućmy wszystko do skrzynki. Tylko questy w sumie też możemy, bo tu mamy questy na tym. Dobra. Dobra. Tak więc trochę kamienia zdobędę i widzimy się za chwilę. Dobra, jestem z powrotem, moi kochani. Robimy sobie tak, dirta. Ciekawe, czy to działa. Działa, elegancio. To, nie dirta, tylko kobla, rany boskie, to też sobie zróbmy. Dobra. Rozbudujemy trochę wyspę, co by nam sadzonki nie spieprzały w dół. Aha, zróbmy sobie piecyk od razu, bo to jest w questie tak samo. Dobra, i questy, tak, to mamy i piecyk. Dobra, bierzemy pierwsze, cyk, gotowe. Tu mamy, aha, tu mamy mobki zabić. Co mamy w tym? Bar of Moose. Dobra, to niepotrzebne. To. To piecyk sobie damy z tej strony, nie z tej strony, tu sobie damy piecyk. I możemy sobie w sumie zrobić trochę węgla. <clears throat> Co by pochodnie były. Ciach, ciach, ciach. Dobra. Rozbudujemy wyspę delikatnie, zasadzimy drzewo. Zbudujemy dom, tak, i dziecko. Dobra, to po dwa na razie. Żeby nam tego kobla zostało troszkę. O kurde, trzeba kilof zrobić. Czekajcie, sadzonka. Tego wariata mamy gdzie? Tu. To.
Słychać na pewno ten klikanie klawiatury albo myszki, ale to już musicie się przyzwyczaić do tego niestety, bo cyk, elegancio. Dobra, zasadzimy tu 3, bo musimy dostać się do skrzynki i wziąć to. Mamy jednego robaka, ale nam nawaliło się. Tak, myślę odcinki po 20 minut, coś takiego, żeby was nie zanudzać. Żeby was nie zanudzać tak samo. Tak, a jak włączymy to... No już jest lepiej, dobra. Żeby was nie zanudzać, a żebyście też z chęcią oglądali. To każdy lubi coś innego. Co ja będę mówił, no. Dajmy 1, 2, tu, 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 3 i 4. Dobra, niech się nam to rozprzestrzeni. Pyk, drzewo. To. Czekajcie, to. Tu mamy siwa, musimy zrobić, ale 6 tych sobie możemy postawić tu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. I kamień weźmiemy, żeby rozbudować wyspę. Tu mamy jakiś zombie generator, to chyba będzie nam generowało zombiaków, ale na razie nie sprawdzam, tylko tak. Aha, nie dojdę do tego. Zróbmy sobie, jak się to teraz zrobiło, czekajcie. Na pewno nam są deski potrzebne. Na pewno nam jest skrzynka potrzebna. I patyki. Paterny. Dobra, cyk. I teraz to i to. To mamy. To i to. To i to. To chyba wszystko. O, questik jakiś zrobiony. A tu jest, dobra. Tylko tak, tego na razie nie postawimy, bo nie mamy jak, ale zrobimy sobie kill off, żeby tylko to zbić i to zbić. Dobra. Mam tu tego, to możemy sobie przedłużyć wyspę. <clears throat> Tak, o dwa znowu. I tu sobie możemy to postawić, tylko tak, to jest do tego.
To jest do tego, to jest do tworzenia, dobra, ale to gdzie tu? Tak. I teraz sobie możemy zrobić tak. Na pewno to, na pewno to, na pewno to i na pewno siekiera. Aha, i mieczyk jeszcze to tak, to, nie to, to i to. I teraz tak. Do skrzynki. I czekajcie, bo najlepiej to by zrobił. To mamy tą książkę, ta książka nie jest potrzebna, ale ta nam się przyda, bo to są materiały. Kamienne. Wytrzymałość, speed 1. Żelaza nie mamy. Z krzemienia by najlepiej było zrobić na razie. Flintowe. No bo później są ulepszenia. O, jak się co robi, to. Najlepiej by było z flintu. A jak zrobić flint? Flint się robi z tego. A żwir. Młotek, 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 młotek chyba. Czekajcie. To i młotek, młotek się chyba tak robiło, tak? Tak jest, tak się młotek robi, dobra. I to się robiło z dirtu. Nie z dirtu. A jak zrobić z piasek? Ze żwiru, a żwir jak się robi? Aha, z kamienia. Właśnie.
Tak, i teraz flint. Flint, żeby zrobić, musimy przesiać, a my nie mamy. Dobra. Dobra, już wiem wszystko, już pamiętam. Dobra, tyle nam stringów wystarczy. I tak, najpierw co, to sobie zrobimy łóżko. Pyk. Aha, nie można spać. Czemu nie można spać? Dobra, nie wiem. Dobra, i teraz zrobimy sobie sieve'a. Sieve. Dwie takie nitki. Dobra, mamy sieve'a. Elegancko. No i teraz możemy sobie wziąć ten żwir i przemielić. I o, nie mamy flintu. Ale za to mamy questa. Ile? 13 minut dopiero, dobra, tu. To też mamy rury transportowe, a w tym jest coś. Dobra, to Auto Tool Station. A tu mamy ten piec Tinkersa, żeby rudy przepalać, bo wtedy jeżeli mamy na przykład iron, sztabkę ironu i mamy, czekajcie, to i tak z Jak się to sprawdzało? Czekajcie. Iron. O, z tego. Z czterech mamy jedno. Z jednego mamy cztery. Można to też rozbić, wtedy mamy na 4 mamy 100%, a później mamy, no możemy więcej zyskać. I 288 mamy z jednego takiego. Z jednego takiego 288 i to wychodzą chyba dwie sztabki, z tego co pamiętam. Gdzie jest sztabka ironowa? 144, dwie sztabki wychodzą z czterech. Ale to dobra, teraz tak, musimy sobie zrobić drewnianą platformę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Platformę sobie zrobimy, żeby rozwalać kamień. W dużych ilościach kamień rozwalać, bo jak tu bym przytrzymał tyldę, to mi wszystko usunie, jak kamień jest połączony. Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, ale wiecie, taka duża platforma na to nam niepotrzebna. <clears throat> Zrobimy sobie, czekajcie moment, to łyczek wody.
O, elegancio. Aż się inaczej mówi od razu. Zrobimy sobie drzewka. Stanowisko drzewek sobie zrobimy, bo drzewo też się przyda. I tak, raz, raz, dwa. Jakby to fajnie. Tu dwa. I tu dwa. Raz, dwa. Tu. Raz, dwa. Tu. Raz, dwa. Tu. Tu. I tu. Żebym nie wpadł. Raz, dwa i tu. Jakieś jedzenie musimy też zrobić, kurde. Wiem, że tu jakoś się robiło automatyczną farmę drzew chyba. Jezus, nie pamiętam już. Skrzynia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra. Tak, ale tak, tu trzeba zrobić jeszcze cyk. No to tak w miarę równo było, bo nawet trzy, żeby były. Zawsze to więcej tych sadzonek, a ładniej będzie wyglądać. I tu jedno. Jakiś płotek się zrobi potem, ale wiecie. Dobra, to, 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 to i to tutaj. O. Pyk. To możemy tu dać. Nie możemy, bo się nie zmieści. Dobra. Questy mamy 12 ziemi, rubber sapling i nasionko. Aha, dobra. I teraz tak. Musimy to przesiać. Chyba. Rubber sapling. Gdzie jest rubber sapling? Tu.
Nie tak zróbmy dirt. Dirt. Sieve, sieve, sieve. Gdzie jest sieve? I tu powinno być rubber. O, takie nasionko musimy zdobyć, żeby... O Boże. Trzeba będzie dirt robić i ten. Robić dirt, dużo dirtu i przesiewać. Nasionko pszenicy mamy. I ostatni. Nie ma. Szkoda. Bardzo szkoda. Zróbmy sobie motykę, zasadzimy sobie nasionko pszenicy, niech coś rośnie. Tylko woda była chyba. To jest, co to jest? Ziemniak. A to się da zasadzić? Aha, bo tu trzeba zrobić te znowu. Jak się to nazywało? S, T, I, K, 4. Dobra, niech sobie to rośnie. Elegancio, a my kończymy odcinek. Ja tu trochę wyspę rozbuduję. Nie wiem, czemu nie można biegać sprintem. Przecież dało się chyba biegać sprintem. Jak się trzymało kontrol. I może poprzesiewam trochę tego, porobię tego dirtu. Bo dirt, żeby zrobić, musimy włożyć tutaj sadzonki albo liście. Najlepiej jest liście. I wtedy z tego tu widzicie u góry, że jest 15, 16, 17% i robi się dirt. No i trzeba go przesiać. Kamienia troszkę poprzesiewam. Zobaczymy. Trzeba też ten piec będzie zrobić.
Także zobaczę, jak się to przyjmie wszystko. Ja tu coś porobię i widzimy się w następnym odcinku. Na razie trzymajcie się. Jeśli będziecie chcieli oczywiście, ale to wiecie, musicie albo <clears throat> napisać w komentarzu, albo po prostu napisać w komentarzu, albo dać łapkę w górę, jak się wam podobało. I będę widział, jak będzie 10 łapek w górę, to lecimy z następnym odcinkiem. Trzymajcie się. Na